Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym tutorialem dla praktyka. Będzie ten odcinek dotyczył potencjalnego airdropu tokena mask, od oczywiście portfela Metamask. No i z tą potencjalnością to jest tak, że prezes firmy ConsenSys, która jest odpowiedzialna za portfel Metamask, potwierdził tą informację kilka dni temu, więc przejdziemy sobie dzisiaj przez informacje, które już w tym momencie uzyskaliśmy od ConsenSys firmy oraz które można zobaczyć na profilu MetaMaska czy kilku innych portfelach, a potem pokażę Wam krok po kroku, co możecie zrobić, żeby na ten airdrop się być może jeszcze załapać, bo oczywiście nie mamy tutaj żadnej informacji podanej, czy snapshot portfeli został już zrobiony, czy on dopiero będzie zrobiony. Jak zawsze takiej pewności nie posiadamy, ale jest sporo informacji, które można wyciągnąć z historii, oczywiście też, które mówią o tym, co prawdopodobnie będzie brane pod uwagę, jeżeli chodzi o ten airdrop. Jeżeli jesteście ciekawi jeszcze tematów innych potencjalnych airdropów, to zapraszam Was na playlistę tutorial dla praktyka, kryptoaplikacje. Tam wleciał już film, kiedy ja to nagrywam, o potencjalnym airdropie tokena Base, od blockchaina właśnie Base. No i będą tam jeszcze dwa lub trzy inne filmy o kilku pozostałych potencjalnych airdropach, więc oczywiście zachęcam Was, żeby tą playlistę odwiedzić. A teraz bez zbędnego przedłużania zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i przejdźmy sobie do meritum. Wszystko zaczęło się od tego wywiadu, gdzie właśnie prezes ConsenSys Joe Lubin powiedział, że token MetaMaska nadchodzi i może przyjść do nas
Sooner than you would expect.
tak, czyli szybciej niż byśmy wszyscy tego oczekiwali. Co to znaczy? Czy to znaczy za tydzień, za miesiąc, w tym roku, czy za trzy lata? Tego niestety nie wiemy. Nie podano tutaj oczywiście żadnych szczegółów. Powiedział, że szybciej niż byśmy się spodziewali. I to jest znowu podobny chyba case jak w przypadku tokena Base, bo zmieniły się diametralnie przepisy pozwalające takim właśnie projektom wypuszczać swoje tokeny w Stanach Zjednoczonych, a większość z tych firm właśnie tam jest zarejestrowana. Więc no, jeżeli chcą wszyscy teraz zdążyć jeszcze na końcówkę roku, w dobrym momencie prawdopodobnie dla rynku krypto, no to muszą się spieszyć, bo tych chętnych właśnie do wypuszczenia swojego tokena jest całe mnóstwo. Ale tutaj bym się nie rozpędzał, że to będzie już faktycznie zaraz, bo historia nam już pokazała w przypadku tokena Metamask, że to może potrwać trochę dłużej niż nam się jednak wydaje, ale do tego zaraz przejdziemy. Na oficjalnym profilu MetaMaska wrzucili tutaj taki śmieszek, czyli byliśmy wczoraj away from keyboard, z dala od komputera, czy coś przegapiliśmy? No oczywiście, że coś przegapili. Chodziło o wypowiedź ich prezesa, który opowiadał o, o tym potencjalnym tokenie. To jest taki żart, który zafundował im ponad trzysta tysięcy wyświetleń na ich profilu, także jak widać reklama zadziałała.
Oprócz tego Metamask dwudziestego pierwszego lipca, to trochę nawiązując do tego, co być może się będzie liczyło w potencjalnym airdropie tokena Mask, wrzucił taką kampanię, można było tutaj różne misje przechodzić i wrzucili oni chyba pięć tysięcy dolarów na nagrody. No trochę śmieszne jak na tak dużą firmę. Wrzucili tutaj pięć tysięcy na nagrodę, chyba po pięćset dolarów można było w każdym z dziesięciu tygodni wygrać. No i te misje się już zakończyły. Przynajmniej jak wchodzę na tą stronę portfolio Metamask promocje, no to tam się już nic nie wyświetla, te misje wydają się, że się skończyły. Jeżeli ktoś może z Was to potwierdzić, to oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Także być może, jeżeli część z Was dokonywała tych misji na swoich portfelach, no to będzie miała szansę na jakieś dodatkowe tokeny. Nie ma oczywiście, tak jak powiedziałem, na razie żadnych wytycznych, ale może to mieć coś wspólnego, więc pamiętajcie, jeżeli robiliście tę misję, to być może coś z tego dodatkowego będziecie mieli. No i powiedziałem, żebyście się nie spieszyli z tymi obietnicami, z tym hypem wokół tokena Metamask, bo sam pomysł na stworzenie tego tokena Joe Lubin komentował już, zobaczcie, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli na szczycie Bitcoina poprzedniej hossy. Kiedy token Mask? Stay tuned. Zaraz tutaj zobaczymy, coś tam pracujemy nad tym, bla, bla, bla. Cztery lata temu on mówił, żebyśmy stay tuned, żebyśmy poczekali jeszcze chwilę, bo zaraz ten token pewnie ujrzy światło dzienne. No i co? No i klops. Cztery lata później nadal nie ma tokena Metamask, więc tutaj bym się jakoś mocno nie jarał je-, jego słowami. Myślę, że naprawdę, no wtedy to trochę inaczej wyglądało. Nawet jeżeli oni zaczęli wtedy pracę nad tym tokenem, to mogły po pierwsze ich dotknąć jakieś problemy regulacyjne, a po drugie zaraz się rynek zawalił cały i stwierdzili, po co wychodzić w bessie, poczekajmy na kolejny cykl. Więc rozumiem, że cofnęli się z tym swoim pomysłem i przeczekali go te kilka lat. Aczkolwiek myślę, że jakby wtedy ten token wypuścili, to by po prostu na tym lepiej wyszli. Ale no, co mam powiedzieć? Myślę, że jednak faktycznie teraz jest bliżej do wypuszczenia tego ich tokena niż jeszcze cztery lata temu. I warto pewnie by było też policzyć, ile możemy dostać tak naprawdę tego airdropa, ile dolarów możemy dostać za korzystanie z portfela Metamask. No i zrobił to Fabiano Solana. Policzył sobie tutaj, jak ta sprawa może wyglądać. No i jeżeli mówimy o trzydziestu milionach użytkowników, ale z tego powiedzmy, że kilka tylko mil-, milionów jest aktywnych, to w zależności od, oczywiście od tego, z jaką wyceną wyjdzie token Metamask i patrząc na to, że mogą oddać standardowo, tak jak to, jak to wiele tokenów robi, dziesięć procent w airdropie, no to tu jest tak wyliczone. Jeżeli ta pełna wycena to będzie miliard dolarów i trzy miliony użytkowników otrzyma ten token, no to dostaną po jakieś trzydzieści trzy dolary, jeżeli to będzie pięć milionów użytkowników, to dostaniemy po dwadzieścia dolarów i jeżeli to będzie dziesięć milionów użytkowników, to dostaniemy po całe dziesięć dolarów na głowę. No i w zależności od tego oczywiście, jak ta wycena będzie większa, to tę liczbę można pomnożyć razy dwa, razy trzy. Więc z tej tabelki no nie wygląda na to, żeby to był jakiś szalony airdrop. Natomiast oczywiście to są takie płaskie liczby, które w sumie się nigdy nie sprawdzają, bo zawsze są pewne kryteria, gdzie użytkownicy dostają mniejsze lub większe kwoty. Czy to nawet było w przypadku jednego z pierwszych airdropów, jakim był Uniswap, Uniswap token, tam też każdy z nas za zwykłe zrobienie transakcji na Uniswapie dostawał czterysta tokenów, ale jeżeli na przykład dodawaliście płynność na Uniswapie przez dłuższy czas, to zdarzały się i takie wallety, które dostały tych tokenów kilkadziesiąt tysięcy. Tak samo było w przypadku tokena Arbitrum czy Optimism, że projekty, które budowały swoje rozwiązanie na Arbitrum czy właśnie na Optimizmie, dostawały dużo, dużo, dużo więcej tokenów niż zwykli użytkownicy korzystający po prostu z tej sieci. Więc to jest takie płaskie wyliczenie. Myślę, że te wartości naprawdę mogą bardzo, bardzo się wahać, ale jak bardzo, no tutaj ciężko stwierdzić, bo faktycznie Metamask ma wielu użytkowników, miliony użytkowników, tylko jak wiele osób śmieszkuje w różnego rodzaju wpisach tutaj na Twitterze, kto jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku korzysta z Metamaska. No na przykład ja często korzystam z Metamaska, bo przyzwyczaiłem się do tego portfela, a że też powiedzmy ostatnio nie robię aż tak wielu transakcji jak jeszcze parę lat temu, no to nie przeszkadza mi jakoś strasznie ten jego interfejs, ale faktycznie konkurencja jest duża, więc pewnie teraz znowu trochę starych użytkowników wskoczy na Metamaska, porobić tutaj trochę transakcji, żeby spróbować się załapać na ten airdrop, a potem znowu cofną się do tych portfeli, z których korzystają na co dzień. No i wyszło też trochę takiej informacji, że być może warto posiadać na portfelu, na którym dokonujemy trochę transa- tych transakcji, trochę tokena Linea, bo on może być brany pod uwagę, jeżeli chodzi o airdrop, czy to przez sam zespół Metamaska, czy przez Lineę, która z chęcią się podzieli tym airdropem ze swoimi użytkownikami. Takie informacje tutaj znalazłem w sieci, więc jeżeli chcecie kupić po chociaż jednym tokenie Linea na te, na te wallety, to myślę, że nie będzie Was to kosztowało zbyt wiele, bo token Linea to jest tam ile teraz? trzy centy, więc warto może zainwestować te parę dolarów i tych tokenów trochę kupić, a nuż faktycznie będzie to jakkolwiek się liczyło. Dobra, a teraz przejdźmy do tego, co faktycznie może się liczyć, bo portfel Metamask ma wbudowanych trochę fajnych funkcjonalności. One nie są najtańsze, nie są najłatwiejsze czasem w użyciu, natomiast no oni po prostu na tym zarabiając, kasując prowizję od tych transakcji. Mówię tutaj chociażby o swapach, które są wbudowane właśnie w portfel Metamask. Możecie swapować sobie na Metamasku różnego rodzaju tokeny, no i Metamask za to pobiera prowizję. Ta prowizja, tak jak już powiedziałem, nie jest najmniejsza. Przepraszam, włączę Wam tutaj ciemny tryb dla tych, którzy zawsze narzekają, że w jasnym trybie to oczy bolą, szczególnie jak wieczorem te filmy oglądacie, więc macie tutaj jasny tryb.
Więc wracając do tych transakcji, do tych swapów, no to tak jak już powiedziałem, Metamask bierze sobie swoją prowizję za to i na tym zarabiają. Więc jeżeli mamy myśleć o tym, na bazie czego Metamask mógłby ten airdrop przyznać, to pewnie na bazie tego, że dokonujemy te swapy, że korzystamy z ich bridge'a, bo oni po prostu na tym zarabiają. A jak zarabiają, no to mogą z chęcią podzielić się tymi pieniędzmi ze swoją e, oczywiście społecznością. Więc tutaj mamy taką stronę, gdzie pokazane jest właśnie, ile swapów było tutaj dokonanych, ile wolumenu było przerobionych. Myślę, że naprawdę to może być brane pod uwagę. Druga sprawa, która nie wiem, czy będzie, szczerze mówiąc, brana pod uwagę, ale jeżeli macie domenę kupioną na Ethereum Name Service, to fajnie. Jeżeli nie macie, to może warto zainwestować te kilka dolarów, żeby sobie taką domenę właśnie kupić. Czyli połączycie się tutaj swoim portfelem Metamask, który przygotowujecie pod ten potencjalny airdrop. Szukacie tutaj jakiejś domeny, wpisujecie tutaj jakąś nazwę, kupujecie tą domenę chociażby na rok. No i być może będą za to jakieś dodatkowe punkty w tym airdropie przyznawane, a jak nie, to być może projekt Ethereum Name Services podzieli się tymi tokenami właśnie ze swoją społecznością. A teraz, przechodząc już do samego portfela Metamask, to mam tutaj jakiś swój portfel, mam tutaj kilkadziesiąt dolarów, otworzyłem sobie to wszystko w takim większym ekranie. No i można przejść też do zakładki Discover, która pokazuje nam więcej szczegółów dotyczących tego naszego portfela. I zaraz do tego dojdę, ale zatrzymamy się tutaj na sekundkę, bo tu jest właśnie ta opcja Swap, dzięki której możecie swapować tokeny ze sobą. No i w tym momencie klik-, kliknąłem w ten swap i mogę zamienić na przykład Ethera na U S D C i te pieniądze oczywiście zostaną, e, zamienione wewnątrz mojego walletu, ale to pójdzie przez jakiś procesor płatniczy MetaMaska, który weźmie sobie od tego prowizję. Jak duża ta prowizja jest, to nie będę się może tym dzisiaj zajmował, no bo to jest trochę logiczne, że jeżeli chcemy dokonać tutaj pewnego wolumenu, trochę tych transakcji tutaj wykonać, no to trzeba będzie zainwestować jakieś pieniądze. Być może warto porobić te transakcje na jakichś tańszych sieciach, a z drugiej strony może pod uwagę będzie brane to, ile pieniędzy u MetaMaska zostawiliśmy, czyli właśnie ta wartość dolarowa tych swapów. Także może nie warto robić tysiąca transakcji po jednym dolarze, a zrobić jedną porządną transakcję, niech nam pobiorą te kilkadziesiąt dolarów czy kilka dolarów od tej transakcji i wtedy ta wartość będzie większa dla MetaMaska podczas przyznawania airdropa. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, tak jak powiedziałem, ciężko tutaj stwierdzić. Więc przechodzę na tą zakładkę Discover.
Mamy tutaj taki szerszy ekran pokazujący nasz portfel. No i u góry mamy parę funkcjonalności, z których możemy skorzystać. Po pierwsze mamy ten swap, o tym już wspomniałem. Po drugie mamy zakładkę Bridge. Po kliknięciu w Bridge oczywiście możemy wybrać, z jakiej sieci, na jaką sieć chcemy przenieść swoje środki. Może to być ta Linea, bo być może od razu załapiemy się na ten dodatkowy airdrop. Wybieramy, jakie tokeny chcemy oczywiście przenieść, no i dokonujemy opłaty transakcyjnej za ten most. Także to jest dodatkowa opcja, z której pewnie warto skorzystać. Wracamy w tym momencie na dashboard. Mamy tutaj opcję oczywiście wysyłania swoich środków, no to pewnie każdy z Was z tego korzystał. Mamy opcję też sell. Czym jest ten sell? No możemy tutaj po prostu skeszować swoje kryptowaluty, na przykład na naszą kartę kredytową, kartę debetową. Tylko pamiętajcie, kiedy Wy już to zrobicie, to automatycznie łączycie swoje dane osobowe ze swoim MetaMaskiem, a tak naprawdę z całą historią swojego MetaMaska, ze wszystkimi tymi operacjami, które dokonywaliście na nim. Więc no, być może chcecie przygotować sobie na osobnym seedzie osobny portfel pod tego airdropa, ale pamiętajcie, że będą to świeże portfele, a może będą brane pod uwagę bardziej te portfele, które są stare na mas-, MetaMasku, które dawno robiły transakcje. Nie wiem, no tak jak zawsze mówię, to jest więcej niewiadomych niż wiadomych, no ale przynajmniej na tym nowym portfelu będziecie mieli króciutką historię transakcji, którą powiążecie ze swoimi danymi osobowymi. No a jeżeli chcecie to zrobić na tym głównym portfelu, to pamiętajcie, że gdzieś tam ktoś może te transakcje i tą waszą całą historię powiązać w jedną całość. Więc tutaj jest opcja sprzedaży, no i też zakupu, jeżeli chcielibyście to zrobić. Czy ja będę to robił? Powiem Wam szczerze, że nie wiem. Prawdopodobnie nie. Wolę dostać mniej tokenów niż tutaj te dane osobowe przerzucać gdzieś. No i jest opcja, można powiedzieć ostatnia, czyli stake. Możemy tutaj stakeować swoje etery. Możemy za to dostać ogromne dwa przecinek cztery procent w skali roku w tym momencie. Możemy też skorzystać z jakichś metamaskowych walidatorów i jest tutaj też opcja płynnego stakingu, gdzie tego swojego ethera użyczamy platformie Lido lub Rocket Pool. No i oni nam też wypłacają takie procenty w skali roku właśnie za stakeowanie naszego Ethereum. Tutaj też myślę, że warto powrzucać jakieś śmieszne nawet ilości, żeby zaznaczyć po prostu swoją obecność, bo czasem były airdropy, że im więcej pieniędzy zainwestowaliście, im większy wolumen, im większą kwotę poświęciliście na jakiś airdrop, tym faktycznie więcej tych tokenów otrzymaliście, a czasem to nie miało totalnie znaczenia, więc z tego na pewno też warto sobie skorzystać. No i ostatni temat to jest karta MetaMaska. Możecie się tutaj dopisać do whitelisty, która pozwoli Wam może w przyszłości otrzymać tą kartę. Czy samo zapisanie się na tą whitelistę coś nam da? Szczerze mówiąc, nie wiem.
Może warto to zrobić, może nie, to już wasza tak naprawdę decyzja w tym temacie. Na razie nie mamy jak z niej korzystać, tak? Więc trochę ciężko powiedzieć, czy za nią będą jakiekolwiek punkty przyznawane, ale daję Wam informację o tym, że taka rzecz faktycznie ma miejsce. Także z tych operacji, które można wykonać na MetaMasku, to by było na tyle, więc tutaj więcej już nie mam Wam do powiedzenia. Poróbcie transakcje, poklikajcie i zobaczymy, jak ten airdrop będzie wyglądał. A tak jak w przypadku Base, wszedłem sobie też na Polymarket tutaj i zobaczyłem, jak ludzie obstawiają, czy ten airdrop będzie miał miejsce jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I tak jak jeżeli chodzi o token Base, to rynek wycenia to na dziesięć procent szans, że w tym roku ten token jeszcze się pojawi. Tak w przypadku tokena Metamask jest to na ten moment około dwadzieścia osiem procent szans. W pierwszym wpisie pokazywałem Wam, że token ma przyjść szybciej niż wszyscy oczekujemy, a porównując to z wypowiedzią prezesa z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no może to być kolejne pięć lat, <laughs> tak, zanim ten token wyjdzie. Ciężko tutaj powiedzieć, no tutaj kupując za powiedzmy tysiąc dolarów beta na to, że faktycznie ten token będzie w tym roku, możemy zarobić trzy tysiące dolarów, a w razie W, no to stracimy tego tysiaka. To jest opcja oczywiście tylko dla tych, którzy nie mieszkają w Polsce, bo w Polsce strona Polymarket jest oczywiście nielegalna od pewnego czasu. Dobra, tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja Wam dziękuję serdecznie za wysłanie tego materiału. Mam nadzieję, że kolejny airdrop skapnie na Wasze konto, że dożyjemy tego airdropa MetaMaska. No i oczywiście na koniec zachęcam Was jeszcze raz do przejrzenia listy tutorial dla praktyka. Tam będziecie mieli inne airdropy potencjalne do przeklikania, więc zobaczcie, jak to wygląda. Podczas wypicia kawy w pracy nawet możecie sobie trochę przecież poklikać. Łapkę w górę zostawcie, subskrypcję, dajcie znać znajomym o tym materiale i słyszymy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!